Grzegorz, siedem dni do rewanżowego starcia z mistrzem Europy wagi średniej Kerrym Hopem. Pojedynek, na który czekałeś, na którego bardzo chciałeś. Zakończyłeś już sparingi. Opowiedz proszę, jak to przebiegało. Jednego sparring partnera trzeba było odesłać do domu. Dojechał jeszcze ktoś, kto pomógł ci doszlifować tę formę do perfekcji?
Tak, to znaczy było kilku sparring partnerów. Na początek zaczynaliśmy techniką z Dawidem Kosteckim. I to, to, to były bardzo fajne sparingi, powiedzmy sparingi. Później dojechał niepokonany Chorwat z Anglikiem, ale Chorwat był dwa tygodnie, sparował półtorej. Anglik był tylko tydzień, to trwał do końca. Maciek Mieszkin również mi pomagał prze, przez pewien moment, na tyle, ile no, trzeba było dorobić rundy z powodu tam krótszych rund sparing, sparingowych z pozostałymi, które wynikły no, no, no w trakcie, nie wiedzieliśmy, że tak będzie. No i ostatni sparring również bardzo fajny, może nie chciałem zdradzać nazwiska, ale wszystko elegancko i, i pod kontrolą.
Mhm. Czyli to prawda, co mówił tak Dawid, pół żartem, pół serio, że ty byłbyś idealnym sparring partnerem pod Roya Jonesa juniora?
Nie wiem, czy bym był idealny, ale robiłem wszystko, co w mojej mocy, żeby Dawida przygotować jak najlepiej. Bardzo mu się to podobało i też był zadowolony, widziałem. Nawet przy pierwszym sparingu zaraz od razu usadził swojego sparring partnera na wątrobę i tylko dzięki Grzesiek <laughs> słyszałem z kasku, no to była dosyć zabawna sytuacja. No, można się uśmiać teraz przez łzy tak naprawdę, bo wiadomo, Dawid nie zaboksuje dzisiaj. To jest dla mnie bardzo przykre i bo mieszkaliśmy razem przed, przed tym pojedynkiem i, i widziałem jego ogromną determinację. I jest mi, kurczę, niezmiernie przykro, że, że tak skomplikowały się sytuacje.
Mhm. Kerry Hope, z tego co mi się wydaje, tak jak czytam jego wypowiedzi w angielskiej prasie, w angielskich mediach, bardzo nabrał pewności siebie po tym pierwszym zwycięstwie z tobą. Uwierzył w to, że może wygrywać z najlepszymi. Też odnosisz takie wrażenie? Czy twoim zdaniem to może sprawić, że ta druga walka będzie dla ciebie dużo trudniejsza niż się spodziewasz?
Ja wiem, powiem ci szczerze, jestem wyłączony, nie śledzę w ogóle informacji. No, z pewnością musi się poczuć pewniej, pewniejszy, bo zwyciężył, tak, tego niepokonanego Proksa, który miał wspaniały rekord, dziewiętnaście przed czasem, tak, ty, ty, ty na dwadzieścia sześć walk. Mm, nie zwracam na to uwagi, bo wiem, że nie byłem sobą w poprzednim pojedynku. Teraz wszystko wygląda naprawdę bardzo pozytywnie i jeśli tylko uda się utrzymać swój poziom, z czym zawsze miałem problemy, to, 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 to nie powinien mieć problemów w tej walce.
Mhm. Mówisz o tym, że nie byłeś sobą, czyli w dalszym ciągu jest czasami tak, że sam jesteś swoim największym wrogiem, no bo mówiłeś, że nie miałeś tyle czasu na przygotowania, ile byś chciał, czyli zrobiłeś za dużo treningów do tej pierwszej walki w zbyt krótkim czasie?
Znaczy, nie zdążyłem wypocząć, nie zdążyłem się zregenerować. Miałem bardzo wiele yy, obowiązków poza treningami, które wyłączały tak naprawdę regenerację i odpoczynek. Yy, może nie chciałbym ich wymieniać, natomiast było ich bardzo dużo i, i zabierały mi mnóstwo czasu, który mógłbym spożytkować właśnie odpoczywając i, i nie zdążyłem się kompletnie zregenerować.
Mhm.
Kompletnie. Byłem, wydawało mi się, że, że jest fajnie. Co widać w ogóle na materiale wideo, tak? Dwie, trzy rundy elegancko, a później nagle tch, gdzie, gdzie sparowałem, miałem, sam widziałeś, sparingi były, były naprawdę bardzo fajne, na wysokim poziomie, zadowalające z pewnością, tak? Natomiast też sparring partnerzy przyjechali tacy niepokonani, którzy twardzi Angole, którzy zamiast sparować chcieli ze mną walczyć, udowodnić, że oni są mistrzami. No ja ze względu na charakter, no, no dałem ponieść się też fantazji, chciałem im pokazać, że jednak do tego levelu mistrzowskiego im troszeczkę brakuje i, i tak się nakręcaliśmy nawzajem, no i co, co wyczerpało moje siły tak naprawdę.
Wynik tej pierwszej walki, tak zaraz po pojedynku przyjąłeś na klatkę, powiedziałeś, byłem gorszy, nie dałem ci rady, ale tak jak sobie, nie wiem, czy oglądałeś ten pojedynek ponownie, to faktycznie zgadzasz się z tym werdyktem? Myślisz, że byłeś gorszy od Hope'a?
Wiesz, też żyłem tą otoczką i można powiedzieć, że nie chciałem robić siebie też pajaca, bo czułem, że wydawało mi się w walce, że zrobiłem wystarczająco, żeby przekonać do siebie sędziów, że byłem lepszy. Yy, no ale że sędziowie uznali inaczej, no niech ich <laughs> pochłoną fale oceanu, ale no, no, mówiąc poważnie, to yy, tak jak mówię, no trudno, przegrałem, okej. Później w szatni też tak widziałem, yy, no wiadomo, atmosfera grobowa, natomiast yy, zastanawiałem się, czy, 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 czy naprawdę przegrałem, czy coś mi się porąbało, wiesz, w wyczuciu walki, czy, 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 czy dalej jestem tym pięściarzem, który potrafi wyczuć, że ma przewagę lub nie. I spytałem Pawła po prostu Gasera, mówię, Paweł, kurde, twoim zdaniem, szczerze, całkowicie, przegrałem, co ty dla mnie nie przegrałeś tego pojedynku? Mówię, dobra, no to przeanalizuję na spokojnie, przyszedł Kerry Hope, oddał mi pas. Jego trener powiedział, że jest zszokowany werdyktem. Yy, znaczy zszokowany, wydawało mu się, że, że wygrywam trzema, czterema punktami, tak mi powiedział. Ja podziękowałem za szczerość, pogratulowałem Hope'owi oczywiście i przypomniałem mu o tym, że w ringu dał słowo rewanżu i liczę i trzymam go za słowo. No i tyle, dojechałem do domu, minęły chyba z dwa trzy tygodnie, zanim siadłem i obejrzałem materiał z walki. Yy, no i przekonałem się, że rzeczywiście moim zdaniem wygrałem trzema punktami.
Mhm. Wyglądasz bardzo szczupło na ten tydzień przed e, wagą, sześć dni przed wagą, tydzień przed walką. E, Wtedy mówiłeś, że ważyłeś bardzo mało, jeszcze w dniu wagi zdążyłeś zjeść śniadanie. E, Czy teraz ta taktyka trzymania, zbijania wagi jest trochę inna niż przed pierwszą walką?
Wtedy zrobiłem za dużo. Teraz chcę zdążyć sobie na styk, tak? I Jeszcze nie osiągnąłem limitu, natomiast y, jest tak, mam pół kilo, osiemset, także, także to mnie bardzo satysfakcjonuje i tak sobie będę trzymał dopiero na, na te kilka, na te dwa, dwa dni przed, przed samym, samą wagą będę próbował już utrzymywać ten limit. Na razie chcę być jeszcze troszeczkę ponad, żeby jak najwięcej tych minerałów w organizmie jednak było.
Komentatorzy, którzy pracowali przy tym pojedynku dla polskiej telewizji, bardzo dużo uwagi poświęcali temu, że pękł ci łuk brwiowy dosyć szybko i że to bardzo utrudniało ci walkę. Faktycznie ta, nie wiem, czy to był brak widoczności, czy frustracja ty, tym, że widzisz własną krew, no, kompletnie pokrzyżowała ci plany?
Tak, w ogóle sparaliżowało w pewien sposób. Znaczy, przez pierwsze trzy rundy byłem zdenerwowany w ogóle, że poszedł mi łuk. <clears throat> I bałem się, że sędzia przerwie pojedynek i że przegram przez techniczny knockout, co było bzdurą tak naprawdę, bo nie, choć zawsze trener Łapin pilnuje rules meeting, na którym są przedstawiane yy, prawa, że tak powiem, yy, walki. I jak się okazało, do czwartej byłby techniczny remis, do ósmej rundy byłyby karty punktowe. I niepotrzebna moja frustracja tak naprawdę, nie? Mm, tym bardziej, że sędzia powiedział, że to było accidental headbutt, nie? Także to, to, to było bardzo ważne z jego strony. Później po tych trzech rundach, kiedy to rozcięcie się znacznie powiększyło, pękło jakieś naczynko po prostu mi i, i kompletnie zalało mi widoczność, nie widziałem nic. W pierwszym momencie byłem zły na Jumbo, wróciłem na narożnika i zacząłem krzyczeć na niego. Mówię, kurde, za dużo wazeliny, bo mi wtarłeś mi w oko zamiast w łuk. Nic nie widzę, nie wiem, czy to po ciosie, yy, czy nie. I właśnie i przez te trzy rundy była walka z tą samą widocznością, żeby wyciągnąć to. I o, no, nerwówka była, no co tu dużo mówić. Pierwszy raz mi się zdarzyło coś takiego przeżyć, no i a później to już wiadomo, nerwy, stres, na siłę próba upolowania go. Tym bardziej, że wiedziałem, że moje ciosy robią na nim wrażenie, tak, no ale te ciosy, które miały być bite niewidocznie, a nie obszernie całym ciałem i wiesz, które leciały przez pół godziny, zanim dotarły do, do, do głowy Hope'a.
Mhm. No powiedz mi, może się mylę, ale miałem takie wrażenie, że ty boksując z Mańkutem tracisz trochę tych atutów, które zawsze gdzieś tam cię wywyższają na tle rywali praworęcznych. Że tu byłeś niewygodnym rywalem na tle na przykład takiego normalnie boksującego Sylwestra, ale gdy opuszczałeś ręce przeciwko Kerry'emu Hope'owi, Mańkutowi, byłeś już dużo łatwiejszy do trafienia, bo on, on nie musiał cię tak bardzo ścigać, jak, jak, jak ci zawodnicy z, z normalnych pozycji.
Bo to jest naturalne, bo mam bliżej prawą rękę, tak. I na pewno taktyka jest inna na ten pojedynek, ale no tak jak mówię, no, no zawiodłem wielu kibiców z pewnością tą swoją postawą, sam siebie ogromnie. No ale tak jak mówię, no zrobię wszystko, żeby za tydzień dać się wszystko. Na dzień dzisiejszy zrobiłem wszystko, nie mam sobie nic do zarzucenia, jeśli chodzi o przygotowania, dietę i, i inne rzeczy. Poświęciłem się całkowicie, dlatego jestem bardzo dobrej myśli.
Mhm.
Pamiętam, jak po jednym sparingu przed tą pierwszą walką byłeś już taki dosyć zmęczony i mówiłeś, my wszyscy spodziewaliśmy się łatwego zwycięstwa twojego, a ty powiedziałeś, że to być może będzie moja naj-, najgorsza walka. Czułeś coś podświadomie, że może być nie tak?
No, czułem ogromne zmęczenie, wiesz, czułem, że jestem wypompowany całkowicie. Yy, na każdy trening przychodziłem tak naprawdę wyczerpany i o, o, otwierałem oczy, otwierałem drzwi sali, widziałem ten ring, to już mi się nie chciało, a do walki jeszcze dwa tygodnie, trzy tygodnie. I tak z każdym dniem, tak czułem po prostu to zmęczenie, że za dużo, że, że, że ręce nie pracują, że ręce bolą od środka, nie tak, wiesz, jak to zawsze po sparingach, że czasami coś tam ciekuje i ten, ale od środka było takie od kości, można powiedzieć, wyrywało. I wiedziałem, że, się nie, że, że, że jeśli nie zwolnimy, to się nie zregeneruje. Trener też to zauważył, zwolniliśmy, no ale nie na tyle, żebym zdążył.
Mhm. Masz takie mocne postanowienie w rewanżu, że tym razem musisz wygrać naprawdę zdecydowanie, aby zmazać ten pierwszy pojedynek?
Nie, nie. Mam, chcę wyjść i zrobić sobie swoją robotę, chcę pokazać swój boks i wiem, że na pewno będzie ogromna determinacja Hope'a. Liczę na to nawet, przyznam szczerze, bo wtedy stworzymy fajne widowisko i, i, i będzie co oglądać.
Mhm. Dla zwycięzcy Eddie Hearn mówi, że ma być dwudziestego drugiego września Darren Barker. To też jest chyba taka motywacja mała.
Nie, nie, bo przy pierwszym spotkaniu z Barry Hearnem jego słowa brzmiały: Barkera ci nigdy nie dam. Także wiesz, nie wiem, na ile to jest prawda, może dla podbudowania Hope'a. Mnie to jakoś, nie wiem, nie, nie rajcuje, bo, bo bardzo chętnie spotkam się z Barkerem. Bardzo chętnie.
A Hearn nie da ci go, bo to obaj jesteście zawodnikami z tej samej grupy, czy boi się, że dla niego to się mogłoby źle skończyć?
Nie, to jest biznesmen. On ma to gdzieś, czy, czy my jesteśmy z tego samej grupy, on ma zarabiać pieniądze, tak? Jeśli wszystko będzie korektnie, tak jak teraz, że boksuje charytatywnie, to, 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 to jak najbardziej.